Mamy za mało graczy. A, no tak. No, teraz przyciągać patyka i idziemy. Chodźcie za mną szybciutko. Idziemy, idziemy. Ja idę. I teraz ja. O. Chodź jeszcze kawałek. Ok, idę. Szybko, szybko, szybko. Tutaj stoję i ja też stoję. Przewróciłeś, nie wiesz o tym. Sorry. No dobra. A, stałem, stałem. No to super. Więc teraz tak. Ustawcie się z byle jakiej strony. Dobrze stoję? Dobrze stoisz. Bardzo dobrze. To teraz ja chyba muszę z tamtej drugiej, tak? Tak. Dobrze, to idę. Hop, hop, hop. A! Jak ktoś z was przekroczy tą linię, przegrywa. Macie tutaj patyczek. Panda, musisz się trochę odsunąć. A tak wystarczy? A tak, a? Tak, tak wystarczy. Zobaczymy. Najpierw patyczek. No nie, jeszcze trochę. Ojejku. Ech, co ci pada. Dobra. Już, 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 już chyba tak. Tak, dobrze, dobrze. Więc tak sięgam. Ja, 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 ja to wygram. Ja. Nie, bo ja, ja. A, a. Mm, ja chcę, ja chcę wygrać. Nie, bo ja wygram, ja wygram. E, czemu oni ciągle mówią, ja wygram, ja wygram? Nie wiem, to jest dziwne. Dobra. Jest, może wygram, może, może. Nie, nie, proszę, Chester, nie, a! Haha, przekroczyłeś. Tak jak obiecywałem, będą pieniążki. Yy, tylko muszę po nie iść, a panda do domu, a Chester zostaje ze mną. Okej. Więc tak, yy, poczekaj tutaj chwilkę, ja pójdę po pieniążki. Ach, kochani, to jest strasznie dziwne. Strasznie. Ach, trzecia gra w Squid Game. Jest. Dobra. Więc czekamy. Już, już, już. No i gdzie jest? Y, tutaj trzymam w ręku.
Co? Wierzysz? Serio? Tak. Czyli chcesz powiedzieć, że przez ten cały czas grałem o jeden grosz?